Policjantki na Florydzie ratują dwuletnią dziewczynkę z nagrzanego auta, gdy jej mama podobno poszła do kina.
Wiem, że wróciła do kina i wyszła z dzieckiem na zewnątrz. Ona wchodziła i wychodziła. Chyba raz albo dwa razy.
Zgadza się.
Nie było z nią dziecka w pierwszej klasie.
Okej.
Nie wiedziałam.
Analizujemy wydarzenia z tamtego upalnego dnia, gdy urzędnicy twierdzą, że temperatura w samochodzie prawdopodobnie przekroczyła 100 stopni.
I wszystko było z nią w porządku. Naprawdę była okej.
Więc pytanie brzmi, dlaczego nie podszedłbyś do okna i nie poprosił ich, żeby zadzwonili po pogotowie dla ciebie?
Próbowałam ją namówić do otwarcia drzwi.
Dziękuję za obecność w Law and Crime. Jestem Elżbieta Milner. Policja z Lake City poinformowała, że dwuletnia dziewczynka została znaleziona spocona, rozpalona i płacząca w tym nagrzanym samochodzie. Temperatura tego dnia wynosiła ponad 30 stopni Celsjusza, co oznacza, że odczuwalna była jeszcze wyższa. Chyba każdy lubi pójść do kina w upalny dzień i zatopić się w dobrym filmie. To zupełnie normalne. Pod warunkiem, że nie zostawiasz dziecka bez opieki w rozgrzanym samochodzie.
Stopień irytacji. Czekała 30 minut, żeby zadzwonić. Na przykład co? 30 minut.
Jak tu trafiliśmy? Wróćmy do 19 lipca tej sprawy. Funkcjonariusze z Lake City zostali wezwani do kina Regal z powodu obaw o dziecko zamknięte w gorącym samochodzie. Według raportu policji Tepora, Merricks powiedziała, że jej dwuletnia córka spędziła pół godziny zamknięta w aucie bez uchylonego okna, klimatyzacji ani opieki.
Moje rodzeństwo właśnie przyjechało, więc musiałam iść po telefon.
Masz czym wybić szybę? Siedzi tam już od 30 minut. Masz jeden? Śmiało.
Wiem, kochanie.
Idź na drugą stronę, na drugą stronę. Na drugą stronę. Czy to jest ogień? Wstępny etap przy morzu. Jeśli tylko zgłosisz pożar MS, dziecko było w samochodzie przez około 30 minut. Pojazd nie jest uruchomiony.
Chodź tutaj, kochanie.
Serio? 30 minut, proszę pani? Tak, hej, podejdź tutaj. Dlaczego czekałaś 30 minut, żeby do nas zadzwonić?
Wszystko z tobą w porządku.
Starałam się ją otworzyć na rozmowę.
Wiem, chodź tutaj, kochanie.
Tak, możecie iść z nią. Proszę poczekać i porozmawiać z tym funkcjonariuszem. Zbierze od pani kilka informacji.
Idź, zabierz jej 43, tak. Poziom irytacji. Czekała 30 minut, żeby zadzwonić. Jak to co?
Próbuję to załatwić, póki mogę.
30 minut.
30 minut tam w środku?
30 minut w samochodzie.
Bez klimatyzacji.
Bez klimatyzacji, bez niczego.
Dlaczego?
Powiedziała, że próbowała ją namówić do otwarcia drzwi, a telefon został w teatrze i nie chciała po niego wracać.
Mówisz poważnie?
Naprawdę, naprawdę mówię poważnie. Czy jest gorąca w dotyku?
Ona próbuje namówić dziecko, żeby odblokowało.
Więc ratownicy medyczni mówią. Nie.
Nie martw się tym.
Ale ona musiała uciekać. Tak, wybierzemy dokument i raport, tak.
I po prostu zdobędziemy. Już mamy jej zeznanie.
Tego dnia słychać było frustrację funkcjonariuszy i służb ratunkowych. Według raportu policyjnego funkcjonariusze zauważyli, że ich interakcja z Tiporą budziła niepokój. Była obojętna wobec faktu, że jej córka była zamknięta w samochodzie, nawet gdy dziewczynka płakała i musiała zostać uratowana. I wyjaśnienie, które podała funkcjonariuszom, prawdopodobnie też nie pomogło.
Nie wiem, czy otwarte. Chcesz stanąć na schodach? Nie jest otwarte, bo próbują zatrzymać chłodne powietrze w środku. Jest klimatyzacja, a na zewnątrz gorąco.
No, chciałam się upewnić. Nie zadzwoniłam od razu, bo próbowałam ją namówić do otwarcia drzwi i nie miałam telefonu. Mój telefon utknął w środku teatru.
Co masz na myśli, mówiąc utknął?
Był po prostu w środku. Nie miałam tu nikogo do pomocy czy telefonu. Ona była w porządku, wszystko z nią dobrze.
W teatrze. Okej, dlaczego nie podszedłeś po prostu do okna tam i nie poprosiłeś ich, żeby zadzwonili po pogotowie dla ciebie?
Próbowałam ją przekonać, by otworzyła drzwi. Na początku wszystko było dobrze. Śmiała się, bawiła, a ja byłam taka.
Oczywiście, ale po 30 minutach i w temperaturze ponad 100 stopni, jak myślisz? Jak to na nią zadziała? Rozumiesz, co mówię?
Tak, ja.
Rozumiesz, do czego zmierzam?
Nie rozumiem, co mówisz. Rozumiem, do czego zmierzasz, ale próbuję ci powiedzieć, że to nieważne.
Czy mogę poznać jej imię?
Jej imię.
Jak masz na imię?
Mam na imię Tepora. Tepora.
Nazwijmy.
Mary Jackson.
Ona. Więc ona jest tutaj w teatrze z jakiegoś powodu. Zakładam, że przyszła obejrzeć film. Ona zamyka się w samochodzie. Więc zamiast tego, a jej telefon jest już jakimś cudem w środku teatru, ale dziecko nigdy nie weszło do teatru. Więc dziecko zamyka się w samochodzie. Zamiast od razu dzwonić na numer alarmowy lub wzywać pomoc przez okno, próbuje namówić dziecko do otwarcia drzwi. Dziecko nie otwiera drzwi. Ona nie chce zostawić dziecka, żeby wejść do środka po telefon i zadzwonić na numer alarmowy. Nie chce też podejść do okna, by poprosić portiera o pomoc. Zamiast tego spędza 30 minut z dzieckiem w gorącym, zgaszonym aucie.
Co robiła przez te 30 minut?
Stała przy oknie, próbując namówić dziecko do otwarcia drzwi. Więc jej telefon jest tam na górze. Jej telefon jest w teatrze. Teraz chyba go ma. To może być jej portfel, ale tak. 30 minut. Porozmawiaj z ratownikami medycznymi. Dziecko było zestresowane, krzyczało i płakało. Ma gorące ciało. Może mieć rok lub dwa.
Dwa.
Musi mieć 2 lata. Nie wiem.
Nie mogę sprawić, żeby mój czterolatek odblokował.
Nie mogę sprawić, żeby mój czterolatek odblokował te cholerne drzwi. Tak, musieliśmy wybić szybę. Jest gorąca. Tak była.
Niewinna.
Tak, jest z tyłu. Pracuję nad nią w ciężarówce. Tak, była atrakcyjna.
Kto wybił szybę?
Ona to zrobiła, tak, dobra robota.
To absurdalne, 20 minut.
Byłem w drodze, ja.
Tak, dokładnie. Ona jest taka obojętna, zachowuje się, jakby to nic nie było. Jej historia ma dla niej sens. Nawet nie zauważyła, że...
Ta temperatura.
Tak, to było 30 minut. Może to było w samochodzie. Hej, do raportu poproś dyspozytora, żeby sprawdził aktualną temperaturę na zewnątrz i wpisał ją do raportu za ciebie. Tak, po prostu zapytaj go przez radio. Oni transportują? Okej. Będę musiał iść. O, ona idzie. Zdecydowanie, zdecydowanie.
Czy mogę wsiąść do swojej ciężarówki i pojechać ją zobaczyć? Jak to? Co zamierzasz zrobić?
Kto to jest? To twój syn, czy kim on dla ciebie jest?
To jest mój brat.
To jest twój brat?
Tak,
Jest tu jeszcze ktoś dorosły z autem?
Nie.
Okej.
Nie.
Proszę, nie, nie teraz, nie teraz, proszę.
Poproszę, żeby ją podłączył, bo robi się coraz bardziej pobudzona. Nie chcę problemu. Ona zdecydowanie powinna trafić do więzienia. Co o tym myślisz? Chcesz jej powiedzieć, że będzie 10-15? Tak. Dziękuję. Tak. Dziś trafisz do więzienia za narażenie dziecka.
Dobrze, w porządku.
Zgodnie z raportem policyjnym temperatura na zewnątrz tego dnia wynosiła 94 stopnie, a wskaźnik ciepła 107 stopni. Tepora rzekomo powiedziała funkcjonariuszowi, że ona, jej brat i jej siostra wybierali się na film Smerfy. Na początku Tepora Merricks weszła z córką do kina. Potem wstawała za każdym razem, gdy córka płakała. Zamiast po prostu wyjść z seansu, ciągle wstawała i wychodziła, aż w końcu zabrała ją do samochodu. Robiąc to, podobno zamknęła przednie drzwi po stronie pasażera, żeby przejść do drzwi kierowcy, nie zdając sobie sprawy, że drzwi były zamknięte, a kluczyki zostały w środku.
Była w środku z dzieckiem i zabrała dziecko do samochodu.
W połowie filmu o co chodziło?
Gdy mi to mówili, pomyślałem, to ważne informacje. No cóż, zdobywa numer do ojca dziecka.
Okej. Potrzebujemy też rodziców dla nich. Mają tylko 12 i 13 lub 12 i 14 lat.
Pracownicy kina powtórzyli policjantom, co widzieli. Przez chwilę dziecko było z Tiporą w sali kinowej. Chwilę później dziecko zniknęło.
Więc co, ona przyniosła dziecko do środka, czy...
Nie byłam tego świadkiem, ale zapytałam ich, czy coś widzieli i powiedzieli, że widzieli pewne rzeczy, więc...
Zakładam, że oglądali film, wyszli do lobby, więc dziecko było... Chodziło trochę po lobby i tak dalej, więc zauważyłam, że wyprowadziła dziecko na zewnątrz, potem wróciła ona... Przyprowadziła. Wyszła znowu na zewnątrz, ale nie byłam pewna, czy znowu wróciła do środka, czy nie.
Kiedy wyszła, miała ze sobą dziecko. A czy ona wróciła z dzieckiem, czy dziecko...
Za pierwszym razem nie. Wróciła znowu, ale też bez dziecka.
Okej, czy kiedykolwiek coś wam powiedziała, nigdy nie wspomniała, na przykład.
Ona w ogóle nas nie zauważyła, tak jakbyśmy nie istnieli.
Okej, czy wyglądała na spanikowaną albo coś takiego? Nie wyglądała, jakby była w jakimkolwiek stresie. Czy pozostałe dzieci, te dwójka starszych, byli wtedy z wami, kiedy to się stało? Nie. Czy byli wtedy z nią, kiedy to się stało? Przepraszam. Nie byli. Czy oni nadal byli w kinie, czy...
Nie wiem.
Po prostu nie pamiętam, żebym ich widział.
Widziałam chłopca w zielonych spodenkach, jak wychodził dwa razy, ale nie widziałam dziecka.
I żadne z nich nie powiedziało.
Żadne z nich nic nam nie powiedziało, po prostu tak jakby byli, szli, wchodzili i wychodzili kilka razy.
Widziałam ich przy samochodzie i pomyślałam, że okno jest opuszczone do rozmowy z kimś w pojeździe, więc nie zwróciłam na to uwagi, bo to się często zdarza.
Jaki to był przedział czasowy?
Około 30 minut temu widziałam chłopca, który wchodził i wychodził.
Kiedy ostatnio widziałeś to dziecko? Ona podeszła do dziecka.
Zgaduję, że 20-30 minut, tak myślę.
To, co powiedziała o 30 minutach, raczej prawda. Dziecko było już gorące, więc musiało tam być przez ten czas.
Dziecko było w środku kina, a ona wysłała swojego brata tutaj, żeby sprawdził.
To właśnie jest... Przepraszam, hej. Więc... Przepraszam, pozwól, że szybko odejdę, więc... W zasadzie ta pani tam siedzi i z tego, co rozumiem, ogląda film i myślę, że może dziecko trochę rozrabiało podczas seansu. To małe dziecko może zaraz skończy rok. Więc wyprowadza dziecko tutaj do samochodu i wkłada je do środka. Niechcący, myślę, że niechcący, zamyka dziecko w samochodzie. Mija 30 minut, podczas których próbuje nakłonić roczną dziewczynkę, żeby otworzyła drzwi, co się nie uda, bo ona ma tylko rok. A według tego, co mówi kino, ona wróciła do środka dwa razy po tym, jak dziecko było już zamknięte w samochodzie. Nie wyglądała na zaniepokojoną i ani razu nie poprosiła nikogo o pomoc dla dziecka, które było w samochodzie. A dziecko wyraźnie było w złym stanie. Dziecko było w złym stanie. Spocone, czerwone i wyglądało źle. O nie, ona na pewno trafi do więzienia. Na 100% pójdzie do więzienia.
Okej, czy ona weszła i coś ci powiedziała, czy okej, nic a nic.
Nie, ona potem wróciła do sali kinowej, przeszła korytarzem, zobaczyła i wyszła z powrotem.
Dziecko płakało w kinie, więc wyprowadziła je na zewnątrz, gdzie według niej schowało się pod ciężarówką. Była na zewnątrz, drzwi się zamknęły.
Nie wiem, bo wyszła z dzieckiem, a potem wróciła i nie widziałam.
Przepraszam, czy ona wróciła do teatru?
Nie wiem, gdzie poszła potem, wiem tylko, że poszła korytarzem.
Czyli przeszła przez cały korytarz aż do końca.
Tak.
Okej, czy wyglądała na to, że się spieszyła, czy nie?
Nie bardzo. Po prostu tam poszła, wyglądała na taką, jakby miała już dość, jej twarz wyglądała na zmęczoną, nie wiem.
Okej. I nigdy nic do ciebie nie powiedziała, czy kiedykolwiek podeszła i próbowała was namówić, żebyście do nas zadzwonili, czy nie? Okej.
Czy widziałeś, jak wracała i czy widziałeś ją ponownie po tym, albo dzieci, które były z nią?
Nie wiedziałam, że byli z nią, ale widziałam parę osób, które wyglądały na nastolatków, może jakby trochę wybiegli.
Nie wiem, czy byli z nią, czy nie.
Ile czasu minęło od jej powrotu do momentu, gdy wszyscy wyszli?
Może jakieś 5 do 10 minut.
Okej.
Nie wiem, jestem kiepska w określaniu czasu. Ale tak, potem byli tu kilka razy, pojawiali się i znikali.
Wiedziałem, że powstaje nowy film o Fantastycznej Czwórce, ale... Okej, więc dobrze, więc gdzie to... Na tej podstawie proszę o jeszcze jedną... Po prostu jeszcze jedną na przykład. Wyjaśnienie tego, co zauważyłeś.
Okej, tak naprawdę to wszystko weszła tutaj, była zaskoczona, a potem wyszła tędy. Dziecko bawiło się zabawkami i różnymi rzeczami.
Okej.
Zauważyłam, że wróciła, kiedy wyszła na zewnątrz z dzieckiem, potem wróciła i wyszła jeszcze raz albo dwa razy, ale za pierwszym razem nie miała ze sobą dziecka. Nie wiedziałam, gdzie dziecko miało pójść, więc nie wiem. Nie wiedziałam, czy znów poszła oglądać swój film.
To w zasadzie wszystko, co zauważyłam. Była bardzo neutralna, więc nie podejrzewałam niczego dziwnego.
Okej, a jeśli miałbyś oszacować mniej więcej, w jakim to było czasie?
Około 30-40 minut temu, okej.
Policjanci zadzwonili do ojca dziecka Topury, żeby odebrał ją ze szpitala. Podobno powiedział funkcjonariuszom, że Topura miała historię irracjonalnych decyzji dotyczących jej córki, gdy ta płakała i że często ma problemy z cierpliwością oraz negatywnie reaguje na stres. Na szczęście dwulatka była cała i w stabilnym stanie. Natomiast jej mama trafiła do aresztu i została oskarżona o zaniedbanie dziecka. Internetowe rejestry pokazują, że Topura nie przyznała się do winy w związku z postawionym jej zarzutem, jednak data rozprawy nie została jeszcze wyznaczona. Dziękujemy, że byliście z nami w Law and Crime. Jestem Elżbieta Milner.